Siema, siemano, to Rolnik NIEprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj bez mojej facjaty, bo tak troszeczkę jestem zdenerwowany, jakby to rzec delikatnie, chociaż pewnie i tak mi się coś wymsknie w dzisiejszym filmie. Słuchajcie, jesteśmy na rzepaku. Wiem, że nie widać, ale jesteśmy na rzepaku. Na jednym z pól tutaj, jeśli chodzi o rzepak ozimy, w tym roku, a czyli w ubiegłym roku było posiane 21 hektarów. Tak naprawdę już wiemy, że kilku na pewno nie będzie, bądź będzie tutaj potężna strata. Jesteśmy akurat na kawałku 4,5 hektarowym, najlepszy jeśli chodzi o kompleks glebowy. Jeszcze pokażę Wam za chwilę inne kawałki. Zobaczę, jeszcze muszę objechać, czy w ogóle jakikolwiek został, taki nienaruszony. Ale tutaj rzepak, który po prostu jest przez sarny zdewastowany po całości. Nie ma żadnej rośliny, która jest cała. Wszystko jest pocięte, użarte, urąbane. No i wygląda to jak wygląda. Praktycznie jak się spojrzy, taki rzut tutaj, jakby to powiedzieć, poziomy. Słomy nie ma praktycznie wcale, też wszystko jest przemielone. Oczywiście tutaj gdzieś mogą pojawić się głosy, że pewnie została słoma w striptilu, dlatego zwierzęta przyszły. No bądźmy szczerzy, nie dlatego, tylko z tego powodu, że no jest tutaj rzepak, było dużo śniegu, zwierzęta głodne, zwierząt dużo, poprzeganiane też przez wilki. Troszeczkę tutaj większe stada się widocznie porobiły, bo prędzej tych saren już tutaj dłuższy czas nie było. No ale jest jak jest. I no zapowiada się tutaj nam wizyta myśliwych. Zobaczymy, jak tutaj będzie temat podjęty, bo to wiadomo, że bywa naprawdę różnie. Ale no tutaj, no ja już, że tak powiem, chociażby śladami lat ubiegłych nie zamierzam poprzestawać na 200 zł, bo tu nie jest strata 200 zł. Tutaj tak naprawdę na tym polu no to już spokojnie jest 30% plonu w plecy. I no zobaczymy, jak ta cała sprawa się rozwinie, ale no polećmy jeszcze, zobaczmy następne pole, jak tam to wygląda, bo tutaj no jak na załączonym obrazku, wszystko jest po prostu przemielone, ucięte na wysokości szyjki, więc tutaj roślin jako takich całych, zdrowych brak. Słuchajcie, jesteśmy na kolejnym polu. Jest oddziałka, która była obsiana tak naprawdę rzepakiem. No, Dla płodozmianu powiem w ten sposób. Działka, którą mamy 3 lata, ale ten rzepak wyglądał może nie jakoś rewelacyjnie. Jednak był on gdzieś tam, przewinął się chociażby w filmie z regulacji. Całe pole było przykryte miejscami. Naprawdę tutaj wyglądało to tak, że te rzepaki były wręcz po kolana. A teraz co z tego rzepaku zostało? Nic. Idziemy już ładny kawałek. Nie ma żadnej całej rośliny. Wszystko jest zjedzone. Wchodzimy tutaj na taką glinkę, gdzie te rzepaki tak naprawdę były najładniejsze. I co? Wszystko jest ścięte. Jeden w jeden po prostu rzepak jest wycięty. Czy to odbije? Tak naprawdę, jeśli chodzi o straty w plonie, to jest już tutaj spokojnie 30%, jak nie lepiej. Można nawet powiedzieć, że 50%, bo nie ma roślin całych, żeby tutaj gdzieś ponadganiały. Rośliny są pozbawione tak naprawdę wigoru od samego początku. Nie ma pędów głównych, wszystko będzie odbijało z boku, będzie odbijało z szyjki. I jeśli chodzi o ten rzepak, choroby, szkodniki tutaj mają otwarte wrota, jeśli chodzi o wchodzenie. No więc będzie decyzja tak naprawdę za kilka dni, może za kilka tygodni maksymalnie, co tutaj z tym rzepakiem zrobić, co z tym rzepakiem począć, bo niestety, ale na dzień dzisiejszy nie da się tak jasno odpowiedzieć. I co do przesiewki ewentualnie, no albo kukurydza, albo jęczmień, albo strączkowe. Muszę też jeszcze spojrzeć chociażby w etykiety, co ewentualnie można by tutaj zrobić. Ale no zobaczcie, no po prostu wszystko, rządek w rządek jest wycięty. Nie ma nic, totalnie nic, żadnych roślin, które byłyby całe. Wszystko jest po prostu pościnane, szyjki zostały, a cała ta górna warstwa jest zżarta. Tak jak czasami jest widać chociażby na takich polach, gdzie przy lasach i tak dalej. Chociaż no zobaczcie, że tutaj oprócz takich no dwóch małych lasków nie ma lasu blisko. One po prostu przechodziły z daleka, znaczy się z dalszych, że tak powiem, kompleksów. I ostatnie lata, gdzie sialiśmy rzepak praktycznie przy samym lesie. Jeszcze kilka lat wstecz, cofając się pamięcią do tyłu, gdzie te straty były duże, zawsze było to tak, że to było wyżarte placami. Teraz jest wpierdolone, za przeproszeniem, wszystko. Sorry za mój język dzisiaj, ale no jestem wściekły, bo mówię, po pierwszych roztopach byłem wszędzie i wszędzie było zielono. Praktycznie zwierząt nie było na tych polach widać, a tu jest wszystko zrównane z ziemią. Po prostu wygolone. I tak jak słoma chociażby też stała, no to wszystko jest wymieszane, jeden wielki miszmasz. Tutaj oczywiście ktoś powie, że nie wiem, że Że to wina striptila, że przyszły sarny. Nie, to nie jest wina striptila, to jest tylko i wyłącznie wina zimy, wina tego, że te zwierzęta no tutaj też są przeganiane przez wilki, bo przez ostatni rok praktycznie sarn u nas nie było widać na polach. A teraz po prostu wilki się gdzieś tutaj w okolicy pojawiały i porobiły się stada po 20-30 sztuk. No i mamy tego efekt. No już nie chce mi się też mówiąc dzisiaj więcej rozmawiać, bo tak szczerze mówiąc trochę humor mi się zepsuł. No ale zobaczymy w kolejnych tygodniach, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, objechałem wszystkie rzepaki. Jeszcze w międzyczasie akurat padł mi telefon, więc kierowca tutaj, który dowiózł nasiona łubinu, niestety się do mnie nie dodzwonił, ojca nie było, więc rozładował przy drodze. Ale łubin wąskolistny już dojechał. A co do rzepaku? Praktycznie trzy kawałki są zjechane w całkowicie. Nie ma praktycznie żadnych roślin, czyli te dwa kawałki, które wam pokazywałem, jeszcze ten taki kawałeczek wąski dwuhektarowy, więc można powiedzieć, że 12 hektarów jest całkowicie rzepaku zjedzonego. Jeśli chodzi o trzeci kawałek, który de facto z jesieni był najsłabszym kawałkiem, jeśli chodzi o rozwój rzepaku, niżej, tam mamy straty no zerowe. Tam praktycznie niżej sarny nie polubowały się, a na jednym kawałku około 20%. Tam tragedii nie ma, są takie małe place poprzeżerane, ale no tutaj tej sprawy nie zostawimy, jeśli chodzi o te 12 hektarów. Będziemy zgłaszali do koła na szacowanie i tutaj zapewne jeszcze rzeczoznawca i tak dalej, i tak dalej. No trzeba się tutaj przygotować już pod tym kątem, żeby no walczyć o swoje, bo tutaj to nie jest 1000 zł, to nie jest 2000 zł, bo pewnie taka kwota zostanie zaproponowana, tylko tak naprawdę kilkadziesiąt tysięcy, chociażby licząc po 1,5 tony z każdego hektara, czyli gdzieś tam spadek plonu rzędu 30%, to taki jest na pewno, no to mamy ile? Prawie 20 ton. Na dzień dzisiejszy 20 ton po 2000, uśredniając cenę kontraktów i uśredniając cenę na rynku dzisiejszą, to mamy 4 dychy, 40 tysięcy, które poszło w gównie, w gówno sarnie. Tyle. Tyle na dzień dzisiejszy. Dam znać, jak sytuacja się rozwinie.